Cześć rolkarze. Mamy teraz wyjątkowy czas. Wszyscy musimy dbać o swoje zdrowie. My wszyscy siedzimy w domu i nam się bardzo nudzi, więc stwierdziliśmy, że nagramy filmik na temat do prawidłowego rolkowego Mińska, tak, prawidłowego doboru rolek i e, sposobu prawidłowego mierzenia stóp e, i wyboru prawidłowego, prawidłowego rozmiaru rolek, prawda, Zosia?
Lolkowego miska. Tak.
Tak. Więc Zosia dzisiaj została naszą asystentką i Zosia nam pokaże wszystkim, jak prawidłowo powinni, powinniśmy sobie zmierzyć stopę, a potem dobrać prawidłową rolkę e, przed sezonem rolkowym, który już niedługo się rozpocznie. Więc tak, mamy coś takiego jak e, Mondo Point. Jest to taki specjalny e, sposób mierzenia długości stopy, uniwersalny na całym świecie.
Opa.
E, jak to się wykonuje?
Teraz ja mówię.
Ty mówisz, dobra. E, należy, należy...
Mamy... Nie, ja teraz mówię.
No to mów.
Mamy kartkę z to, rysunkiem stopy i tam mierzymy różne stopy.
Tak. Tak, a teraz mierzymy czyją stopę?
Moją.
Moją, dobra, twoją. To chodź, Zosia, to staniemy przy kartce, czyli sposób jest następujący.
Tak.
Kładziemy sobie czystą kartkę przy ścianie, bierzemy...
Tak.
O... Linijka też będzie nam potem potrzebna. Zosia teraz musi stanąć na tej kartce przy samej ścianie.
Tak. Proszę, tatuś.
Opieram... Dziękuję. Opieramy stopy o ścianę, pięty przy, przy, przyklejamy do ściany, dobrze. Zginamy kolanka do przodu, jak jeździmy na rolkach, tak jest. Dociskamy całym ciężarem nasze stopy i rysujemy przy dwóch stopach dwie kreseczki przy dużym paluchu. Świetnie, teraz Zosia może zejść. I to jest, są długości naszej stopy. Następnie bierzemy sobie linijeczkę i mierzymy naszą stopę od kreski do końca kartki. Zosia, prawa twoja stopa ma szesnaście centymetrów. szesnaście centymetrów i osiem milimetrów. A lewa noga ma szesnaście centymetrów i sześć milimetrów. I bardzo często dwie stopy mają yy, różną długość stóp. I w takim wypadku mamy krótszą i dłuższą stopę. Nas interesuje dłuższa stopa. Czy to jest szesnaście i osiem centymetra. I teraz tak, nie bójcie się zamawiać rolek przez internet. Jeśli dobrze zmierzycie swoją stopę, to bez problemu możecie prawidłowo dobrać, dobrać rozmiar.
I teraz ja mówię.
Tak, Zosia, i teraz zobacz. Pod każdym, pod każdym modelem rolki na stronie internetowej jest tabela rozmiarów danego, danego rozmiaru rolki.
Tak, teraz, teraz ja mówię.
W tym roku super rolka, e, to jest Power Slide Khan, e, nasza nowość, bardzo fajna roleczka, którą będziemy polecać. E, już wcześniej wydrukowałem sobie tabelę rozmiarów.
Ja też chcę pokazać.
No to wiesz, Zosia, pokazuj.
Tak, Zosia pokazuje inne rolki, które są dla niej ładne. Ja w tym czasie znajduję e, odpowiedni rozmiar. O właśnie, i zobaczcie. Jest w tabeli rozmiarów coś takiego jak rozmiar Mondo, podany w milimetrach. E, I rozmiar rolki dwadzieścia siedem do trzydzieści ma rozpiętość e, Mondo od sto sześćdziesiąt osiem do sto dziewięćdziesiąt jeden milimetrów, czyli idealnie e, wpasowujemy się w rozmiar e, naszej stopy. Czyli dla Zosi odpowiednim rozmiarem rolki byłaby, e, był, był, byłaby to, e, e, byłby to rozmiar dwadzieścia siedem trzydzieści, prawda, Zosia?
Tak.
Tak, i to jest ten prawidłowy rozmiar rolki. I teraz tak, dobraliśmy sobie prawidłowy rozmiar, dobraliśmy sobie prawidłowy rozmiar ro-, rolki.
Ja pokazam się torebkę.
Jeszcze może jeden temat. Jaką rolkę należy wybrać?
<laughs>
<laughs> Więc tak, ogólnie w tym sezonie, znaczy przede wszystkim rolka musi być bardzo, bardzo sztywna. Eee, to jest e, rolka Power, Power Slide Jet.
Tata, daj rękę.
Eee, to jest ro-, tak, to jest rolka Zosi.
Moja rolka.
Ta rolka jest, ma całą plastikową skorupę, jest to rolka bardzo, bardzo sztywna, e, na trzech kółkach.
I to też moja rolka. To daj rękę.
E, bardzo fajna, bardzo fajna roleczka.
Dasz mi rękę.
Dam. Druga, druga,
I przez rękę złożymy tą torebkę.
tak. Druga rolka to jest Power Slide Khan, to jest nowość w tym roku. Rolka, która posiada e, cztery kółka, ma bardzo sztywną, e, bardzo sztywną skorupę, wyjmowany, przede, e, bardzo ważne, wyjmowany liner, który można, e, można prać, e, i ma bardzo dobrą cenę, więc też bardzo, bardzo polecam tą rolkę. Starajcie się, e, starajcie się unikać rolek rekreacyjnych, które są, e, które są miękkie. E, to jest rolka Play Life. E, rolka rekreacyjna, która, e, jest miękka, nie ma tutaj byt, zbyt dużo plastiku. E, jeszcze o tyle ten, ten model, e, jestem w stanie polecić, e, bo z tych wszystkich rolek rekreacyjnych ta jeszcze się nadaje do jeżdżenia, natomiast tutaj największą wadą jest to, że jest bardzo, e, miękka, e, więc zdecydowanie jeśli miałbym wybierać, e, spośród tych na przykład tych dwóch rolek, to zdecydowanie polecam Power Slide Khan.
Mama, zrobiłam ozdobę.
Jest rolką sztywniejszą, e, e, a w podobnej cenie. E, to chyba tyle, w, jeśli chodzi o wybór prawidłowego rozmiaru rolki. E, czyli pamiętajcie, zaczynamy od zmierzenia swojej stopy. E, przydatne do tego jest właśnie Mondo Point, czyli nowy system mierzenia stopy. E, mierzymy tylko sto-, stopę, nie dodajemy żadnych, e, żadnych luzów, e, e, i dokładnie pod, pod rozmiar stopy zmierzony na kartce e, patrzymy w tabelę rozmiarów i dobieramy prawidłowy rozmiar, e, rolki. E, to chyba tyle. Zosia troszeczkę poprzeszkadzała. Zosia, chodź.
Pożegnamy się. Zosia nam troszeczkę pomogła. Zosia ma już dobrane rolki. Zosia już jest gotowa do sezonu, ale jeszcze przed sezonem musimy zrobić jedną rzecz i to pokażemy w kolejnym filmiku. Czyli co musimy zrobić? Rolki przygotować do sezonu, czyli je wyczy...
Tak. Ścić.
wyczyścić, czyli na, w następnym filmiku pokażemy, jak się czyści roleczki, kółeczka i jak się kółeczka przekrę...
Przekręca.
przekręca. Ale teraz się pożegnamy z wszystkimi, tak? Więc tak, do zobaczenia, mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy. E, i nie będziemy musieli długo siedzieć w tym domu, bo chyba zwariujemy. My sprzątamy nasz salon i za chwilę zaczynamy trening na rolkach. Siemaneczko.
Pa.